Dzień dobry, Ewelina Mielecka-Stankiewicz, zapraszam na rozmowę. Na rozmowę o tym, co chyba w życiu najważniejsze, czyli o zdrowiu, na rozmowę o kobietach i o specjalnie dla nich przygotowanym prezencie. W tej części programu moimi gośćmi są Małgorzata Bajer, kierownik Wydziału Bezpieczeństwa i Ochrony Zdrowia Starostwa Powiatowego w Myślenicach oraz Józef Tomal, starosta powiatu myślenickiego. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Józefie, zacznijmy od konkretów. Co dokładnie i dlaczego przygotowaliście dla kobiet z terenu powiatu myślenickiego, nie tylko z okazji ósmego marca?
Już mnie Pani uprzedziła, ale to jest ósmy marzec, jest takim fantastycznym dniem. Mamy dla naszych pań z powiatu myślenickiego dużo niespodzianek, ale niespodzianek zdrowotnych.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że rozszerzamy o nowe grupy wiekowe profilaktykę badań dla kobiet oraz o nowe rodzaje tej profilaktyki. Wiedząc o tym, że no niestety mimo wielu naszych działań, o których mieszkańcy wiedzą, jednak dalej mamy duże problemy, jeżeli chodzi o śmiertelność wśród kobiet, przede wszystkim w kierunku raka piersi.
Mhm.
Dość alarmujące wzrosty zachorowań, prawie dwadzieścia pięć procent nowotworów piersi to jest wzrost w ostatnich latach i to są kobiety, które po prostu zgłaszają się do szpitali, do lekarzy już za późno. Chcemy to przerwać, stąd nasza oferta w tym kierunku, żeby objąć jak najmłodsze roczniki. Nie tylko od czterdziestu do siedemdziesięciu pięciu, ale mamy ofertę poniżej roku czterdziestego i powyżej siedemdziesięciu pięciu plus.
Mhm. A rozszerzamy program Zdrowa Rodzina.
Tak, rozszerzamy Zdrowa Rodzina, o tym mówimy, realizujemy go od kilku lat. Chcemy zainteresować coraz większą liczbę mieszkańców, bo też okazuje się, że będąc w wielu miejscach powiatu myślenickiego, też nie wszyscy o tym wiedzą.
Pani kierownik, kto zatem dokładnie może liczyć na tę rozszerzoną część programu?
Może zacznę od tego, że mamy bardzo dobre doświadczenia, jeżeli chodzi o wieloletni, wieloletnią realizację programów, które wchodzą właśnie w projekt Zdrowa Rodzina, bo mamy ofertę zarówno dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych i dla osób starszych.
Mhm.
Natomiast te dobre doświadczenia w postaci rezultatów wykrycia na przykład nowotworów płuc, raka płuc i uratowania kilku bądź kilkunastu przynajmniej istnień ludzkich, możemy to powiedzieć z całą odpowiedzialnością, zmotywowało nas do tego, żeby działać dalej.
Mhm.
I mm, zrobiliśmy taki y, Utworzyliśmy taki dedykowany projekt, który nazwaliśmy Zdrowe Kobiety w Zdrowej Rodzinie i tak jak starosta powiedział, jest to dobry czas, pracowaliśmy trochę nad tym, bo on też kosztuje odpowiednie pieniądze, ale musieliśmy zintegrować wiele elementów. I tak, jest ten program kierowany zarówno do nastolatek, jak i do kobiet w średnim wieku, jak i do pań starszych. Wchodzi w, nie, w ten program sześć ważnych punktów. Dla nastolatek mamy program samobadania piersi. Położne będą oferować w szkołach warsztaty samobadania, ponieważ wiemy, że dziewięćdziesiąt procent kobiet same wykrywa sobie guza i w związku z tym jest to bardzo ważne, żeby nie tracić szansy co miesiąc, żeby właściwie badać sobie piersi. To jest dla nastolatek. Niebawem już rusza, rusz, będą ruszać zapisy od ósmego i od, od jedenastego marca będą ruszać zapisy na U S G piersi. Dla kobiet młodszych od trzydziestego dziewiątego roku życia i poniżej, mhm. ponieważ wtedy U S G jest właściwym badaniem, chociaż zaznaczam i mamy tego świadomość, że nie jest to badanie przesiewowe, ale w jakimś sensie uzupełnia tą profilaktykę. Mammografia, wiemy, że jest narodowy program, zachęcamy bardzo do korzystania z mammografii. W, mamy w, na terenie Myślenic doskonały, nowoczesny mammograf, ale jest grupa kobiet, która nie jest objęta tym programem, a przecież kobiety żyją dłużej, są bardzo aktywne i powyżej siedemdziesiąt, w siedemdziesiątym piątym roku życia i powyżej powiat dofinansuje badania mammograficzne, ale także przed tym wiekiem, od którego narodowy program się zaczyna, czyli między czterdziestym a czterdziestym czwartym rokiem życia również będziemy zapraszać kobiety na razie do mammobusa, który pojawi się u nas w maju, będzie można się rejestrować. Natomiast myślimy również o możliwości i zastanawiamy się o, o tym, czy będzie możliwość rozszerzenia na przykład korzystania z, ma, z mammografu stacjonarnego, dlatego że wiemy też, że wiele kobiet nie bada się, ponieważ woli badać się stacjonarnie. To jest mammografia, są bardzo ważne badania przesiewowe. Następnie bardzo ważnym elementem tego programu jest również to, że kierujemy nasze działania też do kobiet, które chorują, które zachorowały. Tak, może to źle zabrzmi, ale chciałabym, żebyśmy w tym powiecie stworzyli takie przyjazne środowisko dla pań, które usłyszą diagnozę raka piersi, a są to coraz młodsze osoby, oraz dla ich rodzin, żeby ich wspierać. I w związku z tym <clears throat> starosta zaproponował, żeby mm, oczywiście dzięki y, paniom, które, y, wolontariuszkom, które będą chciały dzielić się swoimi doświadczeniami, będą mogły w przyjaznej atmosferze, familiarnej, przy kawie, przy herbacie podzielić się ym, dopytać, doinformować, podzielić się swoimi obawami z, ob-, z osobami młodymi, które przechorowały raka i wygrały z rakiem. To myślę, że jest nie do przecenienia, dlatego y, będziemy y, oferować w budynku starostwa, będą pomieszczenia, gdzie będzie można się spotkać.
Czy mówimy o grupie Onkokompas?
Tak, dokładnie.
Mhm.
Y, Zaczęłam od, od tych spotkań, dlatego że właśnie na grupie Onkokompas będzie można się zapisywać, będzie można się kontaktować, ponieważ <clears throat> pani Paulina Guzik, która już wcześniej ten Onkokompas jako taką stronę, gdzie już dzieliła się swoimi doświadczeniami, przez jakiś czas przestała ta strona funkcjonować. W tej chwili odstartujemy, przywracamy ją, chcemy, żeby coraz więcej osób z tego korzystało.
Przywracamy ją. Mhm.
Zapraszamy również inne wolontariuszki czy osoby, które chciałyby się dzielić i właśnie y, wymieniać informacje i wspierać się nawzajem, bo to jest bardzo ważne. I są jeszcze no, coś, coś takiego ważnego, bo pierwszy Marsz Różowej Wstążki w październiku
Tak jest.
Już dawno.
zreaktywowaliśmy.
Teraz.
Było to doskonałe wydarzenie, ja myślę, że on również nas inspirowało.
Z bardzo pozytywnym odbiorem.
Właśnie.
To był taki impuls do tego, żebyśmy
I tak, i to był też impuls do tego, żeby pierwszy ten dedykowany program mhm. stworzyć i zapraszamy już wszystkich do tego, żeby się włączyli do tego. W październiku podsumujemy, mam nadzieję, ten program i podsumujemy go pozytywnie, dlatego że wszystkie nasze działania kierowane są zarówno, są to działania profilaktyczne, ale w sytuacji, jeżeli mamy, mówimy o raku piersi oraz o raku na przykład szyjki macicy, to musimy wziąć pod uwagę to, że mogą być też czynniki genetyczne. Mhm. I w tym momencie chodzi przede wszystkim o wczesne wykrycia. Nadal, nadal zbyt późno wykrywamy y, y, zmiany w piersi, dlatego samo badanie, dlatego U S G, dlatego mammografia. One są niezbędne. I jeszcze do tego dołożymy ostatni punkt, ponieważ jak y, już powiedziałam, ten y, program będzie się nazywał Zdrowe Kobiety w zdrowej rodzinie. Mhm. To jeszcze oczywiście są nowotwory ginekologiczne. Jest dużo lepiej, jeżeli chodzi o mm, cytologię i o raka szyjki macicy, ale może być znacznie, znacznie lepiej. Dlatego też my, ponieważ wiemy, że H P V wirus jest główną przyczyną raka szyjki macicy, oczywiście dlatego będziemy proponować i proponujemy szczepienia H P V w tym zakresie.
w tym roku chcemy wcześniej szczepić, nie czekając na pomoc marszałka, gdzie te szczepienia zaczynają się dopiero od połowy roku.
Tak. Mhm.
Chcemy to ruszyć już w kwietniu.
I przy funduszach chciałabym się na moment zatrzymać, bo to, co istotne, to to jest bezpłatna profilaktyka.
Tak, dokładnie. Albo nawet wcześniej. Absolutnie. Wszystkie działania są bezpłatne.
Mhm.
Mhm.
To, co dla mnie ważne, jeżeli mogę dodać, to jest to, że w tym roku chcemy wydać prawie milion złotych. Myślę, że to jest jeden z większych wydatków samorządów powiatowych w Małopolsce, bo nigdy nie za dość.
W tym kierunku. Oczywiście nie zapominamy też o mężczyznach, bo mówimy dużo o kobietach, natomiast mamy w tym momencie dwa programy dla mężczyzn. To jest profilaktyka chorób układu krążenia i raka płuc, który jest no niestety jednym z najbardziej, najczęstszych śmiertelnych nowotworów u mężczyzn. Ale pamiętajmy, że duże żniwo zbiera także rak prostaty i choroby układu tutaj moczowego. W tym kierunku zrobimy kolejny program i kolejne środki będziemy przeznaczać, ale to myślę, że na najbliższe miesiące.
No dobrze, ale czy mieszkańcy są zainteresowani tymi programami?
Tak, są zainteresowani, dlatego że właśnie o tym, w jakim kierunku zmierzamy, to nie tylko wynika z badań ogólnych, mhm. ale także z ankiet oraz rozmów z mieszkańcami. Mamy także oczywiście dużo danych z szpitala powiatowego, które pokazują, jaka jest najczęstsza, najczęstsze choroby śmiertelne wśród mieszkańców powiatu myślenickiego i w tym kierunku chcemy im zapobiegać.
Ale tu, panie starosto, myślę, że moglibyśmy wykorzystać tą rozmowę, żeby zaprosić również państwa z innych gmin.
No właśnie. O, dokładnie.
To właśnie, ale tu pani kierownik, tak.
Dlatego, że
gdzie można szukać właśnie więcej informacji w tym temacie?
Zdrowa Rodzina, czyli strona powiatowa w w w kropka zdrowie kropka myslenicki kropka p l.
Mhm.
Tam znajdują się wszystkie informacje na temat programów, które oferujemy i tam można się zapisywać i tam będziemy również uzupełniać informacje na temat właśnie możliwości za, zarejestrowania się na badania przez kobiety.
Mhm.
Natomiast tutaj jest rzeczywiście w Myślenicach mamy ogromne zainteresowanie. Tak. Dopiero uruchomiliśmy program na przykład profilaktyki chorób układu krążenia i cukrzycy.
Mhm.
I już dzwonią panie, że z Myślenic już mamy pełno, bardzo dużo chętnych, więc chcemy też tą drogą dotrzeć do, do państwa z innych gmin, zwłaszcza że
Jest pełno chętnych.
Mhm.
gminy dokładają się do tego, bo my poszukujemy różnych źródeł finansowania. Są to właśnie gminy, jest Urząd Marszałkowski, jest N F Z nawet, natomiast w przyszłości pewnie program Interreg, bo też mamy takie plany, no a dużo wcześniej były również programy szwajcarski, norweski i inne.
Mhm.
Jeszcze chcę dodać tak, że docieramy w różny sposób.
A czy te,
W ubiegłym roku zrobiliśmy cały cykl spotkań z liderami miejscowości, radami sołeckimi, mhm. kołami gospodyń wiejskich, przedstawicielami urzędów gmin w całym powiecie. Między innymi program Zdrowa Rodzina był szczególnie, szczególnie podkreślany i był omawiany, w jakim zakresie działamy dla bezpieczeństwa mieszkańców zdrowia.
Zdrowia.
a czy programy mm, zdrowej rodziny są objęte mm, opieką medyczną, opieką specjalistów?
Tak, jeżeli chodzi, oczywiście, że tak.
Szczególnie układu krążenia.
Tak, szczególnie układu krążenia. Mamy tutaj No, tutaj można podkreślić, te pro-, że te programy są naprawdę kompleksowe. I jeżeli badamy pacjenta, jeżeli na przykład badamy wiek serca, badamy ryzyko wystąpienia na przykład zawału czy choroby układu krążenia, to obejmujemy pacjenta kompleksowo.
Mhm.
I na końcu, po wykonaniu szeregu badań, w tym bardzo specjalistycznych, czasem mamy U S G tętnic szyjnych, echo serca, jeżeli jest potrzebne, więc te programy oczywiście poza podstawowymi badaniami, ale jeżeli potrzebne jest na przykład wykonywa-, wykonanie testu y, obciążenia glukozą, dlatego że na przykład ma pacjent podwyższony poziom glukozy, to również to wykonujemy. I na końcu, po spotkaniach z pielęgniarką, z dietetykiem, y, pacjent trafia do lekarza kardiologa, do lekarza specjalisty. I dopiero jeżeli ten lekarz uzna, że faktycznie, ponieważ wielu pacjentów kierujemy do poradni specjalistycznych, bo jakby tutaj kryterium y, chcę podkreślić, bo czasem jest to też, może, może jakby wywoływać rozczarowanie y, u niektórych y, pacjentów, którzy mhm. lubią się badać. Y, y, my, badania przesiewowe kierowane są do osób zdrowych, y, więc nie mogą być, w, w, nie mogą leczyć się w poradni kardiologicznej czy diabetologicznej, jeżeli przystępują do badania przesiewowego w ramach właśnie programu kardiologicznego. Mhm.
To na koniec, panie starosto, czy w innych powiatach są podobne programy?
Zapewne są, ale jestem przekonany, że nie o takim zasięgu. Mhm. Kiedyś, kilka lat temu, jeden z wielu starostów powiedział tak: nikt tak w takim zakresie jak ty nie robisz programów w twoim powiecie profilaktycznych i nie zajmuje się tyle ludźmi, tyle ludzi tymi programami. E, Oni nie mieli wydziałów. My mamy taki wydział, który zajmuje się stricte programami profilaktycznymi skierowanymi do mieszkańców. To jakby podkreśla, podkreślamy wagę i, i, i zainteresowanie, które poświęcamy mieszkańcom.
Wagę.
Ja bardzo dziękuję mojemu wydziałowi, pani kierownik, która tutaj właśnie dużo na ten temat mówiła, bo to jest jej pasja. Oprócz zawodu to jest jej pasja i ona mnie do tego zaraziła, wszystkim pracownikom. Dziękuję wszystkim wójtom i burmistrzom, radnym gmin, powiatów. Wy się dokładacie, naszymi wspólnymi pieniędzmi potrafimy zrobić dużo więcej dla naszego dobra wspólnego, czyli zdrowia.
Zdrowia. Ja Państwu bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwa zapraszam na moich kolejnych gości, a będą to Paulina Guzik, nauczycielka, mama po przechorowaniu raka piersi, osoba wspierająca w Onkokompasie oraz Radosław Kosobucki, lekarz specjalista ginekologii onkologicznej. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Dzień dobry.
Pani Paulino, pozwoli Pani, że zacznę od Pani. W jaki sposób u Pani zdiagnozowany został nowotwór? Jak Pani wykryła raka piersi?
Mhm. Guzka znalazłam sama podczas kąpieli przez zupełny przypadek, ale od razu Był to dla mnie niepokojący sygnał. W pierwszej kolejności udałam się do lekarza, jednak tutaj właśnie spotkałam się z murem, z długą procedurą, z tym, że prawdopodobnie, najprawdopodobniej to nie jest nic groźnego, ponieważ miałam tylko trzydzieści trzy lata.
Mhm.
Byłam tuż po urodzeniu drugiego synka, karmiłam piersią. Jednak no, ten niepokój cały czas we mnie narastał i zdecydowałam się na prywatne badanie U S G, które już wykazało, że ta zmiana najprawdopodobniej jest zmianą złośliwą. No i krok za krokiem tutaj niestety musiałam podejmować takie działania prywatne, ponieważ tak jak mówię, no, zderzałam się z tym murem z racji młodego wieku, z racji tego, że karmiłam synka.
Mhm.
No i niestety diagnoza przyszła druzgocąca. Rak piersi potrójnie ujemny. Ten podtyp biologiczny też jest bardzo groźny, a później no to już ruszyła ta machina.
Mhm.
Ale na szczęście udało się dobrze zdiagnozować. Też rak bardzo szybko rósł.
Panie doktorze, czy...
Jak przyszłam do onkologa, to w końcu na wizytę no, usłyszałam, że w ostatniej chwili w zasadzie tam trafiłam.
Mhm. Panie doktorze, czy tak powinna wyglądać właśnie droga diagnozy raka piersi?
Znaczy, po części tak, że pacjentka sama wykrywa, to jest to bardzo dobry objaw, że się obserwuje, że się bada.
Mhm.
I na to należy położyć nacisk, że samo badanie piersi, samodzielne wykrywanie zmian podejrzanych, to pacjent nie musi się znać na tym, wystarczy, że znajdzie coś, co go zaniepokoi i uda się do lekarza.
Mhm.
Natomiast ta druga część to jest zastanawiająca, ponieważ każda nowa zmiana zgłaszana przez pacjentkę powinna być poddana diagnostyce. I tak i rozumiem, że do tego właśnie zmierzamy, że wszystkie małe zmiany, wszystkie nowo, nowo powstałe zmiany wcześniej wykrywamy, wcześniej diagnozujemy, jeżeli to jest konieczne, leczymy. Tu mam wrażenie, że jednak mimo wszystko, wszystko się udało.
Panie doktorze, y, samo badanie piersi, piersi padło takie hasło.
Na szczęście tak.
Skąd możemy się tego nauczyć?
Tego nie musimy się uczyć.
Mhm.
Każda pacjentka po prostu po pewnym czasie, znaczy jeżeli dotyka swojej piersi, jeżeli obserwuje, patrzy na kształt, patrzy na zmiany, co się z tymi piersiami dzieje, w pewnym momencie nauczy się tych piersi na pamięć. A jeżeli nawet raz w miesiącu wykona po prostu dotknięcie swoich piersi, tak jak tarczę zegarka, czyli jak będzie badała każdą godzinę łącznie z tą częścią centralną, jeżeli będzie pamiętała, jak te piersi wyglądały i w pewnym momencie pojawi się coś nowego, ona nie musi wiedzieć, co to jest, ona się nie musi na tym znać, ona nie jest fachowcem i nie oczekujemy tego od niej.
Mhm. Mhm.
Jeżeli to znajdzie coś i to coś, w cudzysłowie oczywiście, nie znikło po dwóch tygodniach, to powinno się udać do lekarza, który powinien rozpocząć diagnostykę, taką zależnie od tego, jak, co wybadał, co stwierdzi, czy to jest U S G, czy to jest mammografia, to oczywiście zależy od wieku. Jeżeli są zmiany podejrzane w tych badaniach dodatkowo, ewentualnie biopsja, ale to już są badania diagnostyczne, już fachowe, więc tym powinien się zająć lekarz w poradni onkologicznej, czy też w poradni ginekologicznej.
Co mówią statystyki, jeśli chodzi o zachorowania na raka piersi w Polsce?
Te, po prostu no, nie tylko raka piersi, na wszystkie nowotwory zachorowania rosną. To czasami zmieniają się, zmieniają się proporcje, które nowotwór wychodzi na prowadzenie, ale generalnie na prowadzeniu zawsze jest rak piersi.
Czy wiek ma tutaj znaczenie, bo przecież pani Paulina miała trzydzieści lat.
Coraz częściej obserwuję taki fakt, że chorują coraz młodsze pacjentki. Jak chorują coraz młodsze pacjentki, powinniśmy na nie, na, położyć nacisk na diagnozowanie tych właśnie młodych pacjentek.
Mhm.
Bardzo często u młodych osób te nowotwory mają, mają bardziej agresywny przebieg. Po prostu to tak wygląda biologia nowotworu. I mm, oczywiście odsetkowo tych młodych kobiet jest mało, ale natomiast ten odsetek mimo wszystko rośnie.
Mhm.
Bo oczywiście nowotwór, nowotwory piersi dotyczą pacjentek głównie po pięćdziesiątym roku życia.
Mhm. Jak ważna jest zatem profilaktyka w tym temacie?
Znaczy mówimy o profilaktyce takiej społecznej, rozumiem, tak?
Tak.
Oczywiście, oczywiście jest ważna, natomiast jedynym profilaktycznym badaniem w screeningu, czyli populacyjnej ocenie raka piersi jest mammografia.
Mhm.
Niektórzy podkreślają, że powinna się zacząć od tam czterdziestego piątego roku życia, nie od pięćdziesiątego, to nie ma znaczenia. Ważne, żeby, żeby całą populację objąć, wszystkie kobiety objąć i, i to wtedy to działa, ponieważ wykrywamy coraz mniejsze zmiany, a tym samym mamy szansę na coraz większe wyleczenie tych pacjentek.
Mhm.
Nie możemy też nie podkreślić tego samego badania piersi, bo tak jak już wspomniałem, każda nowa zmiana wymaga diagnostyki. Czasem jest to oczywiście przesadzone, bo pacjentki są przerażone, bo w rodzinie jak u kogoś wystąpi rak piersi, one są przerażone i idą do lekarza, no ale, no, ale po prostu trzeba im pomóc, trzeba uspokoić, trzeba zbadać i powiedzieć, to wymaga na przykład obserwacji, a to wymaga diagnostyki.
Panie doktorze, mówimy dzisiaj o programie Zdrowa Kobieta w Rodzinie. Jakby pan miał zachęcić te kobiety właśnie do samobadań, ogólnie do profilaktyki raka piersi w dwóch słowach, to jakie by to były słowa?
<laughs> To, to ciężko powiedzieć, to znaczy generalnie rzecz biorąc, każdy jest kowalem własnego losu.
Mhm.
Jeżeli się badasz, wcześniej, wcześniej znajdziesz problem, to go rozwiążesz.
Mhm.
Jeżeli się nie badasz, nie znajdziesz problemu, prawdopodobnie nowotwór umrzesz.
Pani Paulino, pani się udało wygrać z rakiem, na szczęście, ale to też był taki bodziec do tego, żeby pani społecznie zaczęła pomagać kobietom, które chorują na raka piersi, pomagać i wspierać je. I stąd właśnie Onkokompas. Jaka jest historia tego projektu?
<clears throat> Tak, ja właśnie wiem, jak ważne są badania profilaktyczne, chociaż tu jeszcze nawiążę do tych, do tego samobadania piersi.
Mhm.
Ja się nie badałam samodzielnie, nawet nie wiedziałam jak.
Mhm.
Wydawało mi się również, że jestem jeszcze za młoda na takie samobadanie i u mnie to był czysty przypadek, po prostu pod kąpielą, w trakcie, przepraszam, kąpieli e, zaniepokoiło mnie coś w piersi.
Mhm.
E, no i również słyszałam, że to musi być...
I tutaj wejdę w słowo i to jest właśnie bardzo dobry znak. Zaniepokoiło mnie coś w piersi i podjęłam działania, by, by to wyjaśnić.
Nie zostawiłam tego. Mhm.
Bo ja się często spotykam z czymś takim, no pojawiło się, ale nie bolało, więc nic z tym nie robiłem.
Tak, ja bardzo często słyszałam właśnie Opinie również od takich osób i z bliskiego mojego środowiska i niestety ze środowiska medycznego, gdy udałam się już po jakąś fachową poradę, że to najprawdopodobniej jest zastój pokarmu, ponieważ byłam w trakcie karmienia synka piersią.
Okej.
Ja czułam, że to nie jest to, ponieważ też już miałam doświadczenie w karmieniu piersią, to już był mój drugi synek, ale prawdopodobnie uspokoiłoby mnie takie tłumaczenie.
Mhm.
W trakcie leczenia onkologicznego na oddziale spotkałam dziewczyny, które takim też tłumaczeniem podobnym zostały uspokojone.
Mhm. Mhm.
Razem ze mną była dziewczyna dwudziestokilkuletnia, która właśnie usłyszała od cioci pielęgniarki, że guz, który miała w piersi, na pewno był zastojem pokarmu i żeby absolutnie nigdzie z tym nie szła. No i ona uspokojona karmiła tak jeszcze dwa lata. W momencie, gdy się spotkałyśmy w trakcie chemioterapii, no już było bardzo późno, leczyła przerzuty.
Mhm.
Znaczy tu muszę podkreślić, że badanie piersi u kobiet karmiących jest niezwykle trudne, ponieważ w tych piersiach zawsze znajdują się zmiany, i które łatwo przeoczyć, więc naprawdę trzeba dużego doświadczenia, już pomijam samo badanie, czyli pacjentkę jako taką, czyli dużego doświadczenia w środowisku medycznym, by te pacjentki z problemami nowotworowymi piersi w czasie karmienia znaleźć.
Mhm.
To naprawdę jest trudna rzecz.
Dlatego mówimy głośno i edukujemy.
Tak, ale ważne, tak.
Muszę tutaj wrócić do tego onkokompasu
I ważne, żeby nie usypiać, nie usypiać tej czujności i intuicji, dokładnie.
i intuicji.
No, Onkokompas wyrósł jakby z moich doświadczeń chorobowych, z moich doświadczeń chorobą i leczeniem. Choroba nowotworowa dalej jest bardzo w naszym środowisku taka stygmatyzująca, albo wydaje się być stygmatyzująca. Kobiety się często wstydzą, boją, nie wiedzą, gdzie szukać wsparcia. Ja byłam w identycznej sytuacji. Nie wiedziałam, do kogo iść, kogo zapytać, gdzie szukać pomocy. Przetrząsałam internet właśnie w poszukiwaniu jakiejkolwiek rady. I stąd później wyrósł pomysł, żeby gdzieś w internecie, gdzieś lokalnie znaleźć jakieś źródło pomocy dla kogoś, kto będzie jej szukał. Stąd właśnie pomysł z tego Onkokompasu, który wyrósł z moich doświadczeń chorobowych niestety, ale chciałam, żeby to była taka przestrzeń dla osób chorych szukających pomocy, żeby to była przestrzeń również dla ich bliskich, ale też źródło jakiejś fachowej wiedzy, gdzie mogłyby się wypowiadać osoby w sposób merytoryczny o chorobie, o leczeniu, o tym, gdzie, jak szukać pomocy, bo wydaje mi się, że my, pacjenci chorzy, no, jesteśmy w stanie sobie bardzo, bardzo pomóc i fachową wiedzą, i radą, szerokim wsparciem. I ja dostałam dużo takiego dobra w trakcie swojego leczenia, w trakcie swojej choroby i chciałabym to dobro posłać dalej. Uważam, że tak powinno być.
Panie doktorze, czy taka grupa to dobry pomysł?
No oczywiście, do tego grupą są Amazonki, które już pamiętam chyba od stu lat pracują, oczywiście w cudzysłowie, ale one się, od nich się zaczęły właśnie takie grupy pomocowe.
Mhm.
Od Amazonek właśnie.
Tak, my jesteśmy takimi trochę Amazonkami, mhm. tylko Nie chcemy jakby ograniczać się tylko do raka piersi.
Mhm.
Tak?
Pani Paulino, a co trzeba zrobić, żeby przystąpić do tej grupy? I jak można zachęcić kobiety, które może jeszcze się wahają, nie do końca wiedzą, czy ta grupa jest dla nich, czy może właśnie chcą przełamać ten temat tabu, ten temat takiego dla nich właśnie wstydu.
Mhm. Nie trzeba się zapisywać, to znaczy oczywiście zachęcam do dołączenia, do polubienia, do bycia aktywnym na stronie. Wystarczy obserwować przez tą stronę, też mamy łatwiejszy kontakt, można napisać, odezwać się i zawsze znajdziemy jakieś, jakieś rozwiązanie albo spróbujemy go szukać razem.
Mhm.
Chodzi o to, żeby nikt nie czuł się sam w tej chorobie, tylko żebyśmy mogli sobie jakoś pomagać.
A później zobaczymy się na Marszu Różowej Wstążki.
A później zobaczymy się na Marszu Różowej Wstążki.
I tym optymistycznym akcentem bardzo Państwu dziękuję za rozmowę, a Państwu dziękujemy, że byliście Państwo z nami.
Tak.
Zapraszamy oczywiście do korzystania z wszystkich programów Starostwa Powiatowego w Myślenicach, do programów Zdrowej Rodziny. Do zobaczenia.
Do widzenia.
Do widzenia.